Jako społeczność gminy Jarocin jesteśmy dumni z tego, że jesteście Państwo tutaj, jesteście od lat w Jarocinie i historycznie obecność wojska w Jarocinie jest wpisana w nasz lokalny patriotyzm. Jeszcze raz dziękuję w imieniu władz samorządowych gminy Jarocin za dotychczasową współpracę i życzę nam wszystkim, aby współpraca w przyszłości była jak najlepsza i jeszcze bardziej intensywna. Szanowni żołnierze, serdeczne podziękowania za Waszą codzienną służbę i gotowość niesienia pomocy Polakom i Polsce. Wszystkiego dobrego dla Was, dla Waszych rodzin i wszelkiej pomyślności. Dziękuję.
Z wielkim szacunkiem wspominamy bohaterów wojny obronnej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, bowiem to ich bojowe zasługi zadecydowały o zachowaniu niepodległości przez Polskę, a także uchroniły Europę Zachodnią przed zagrażającym jej komunistycznym totalitaryzmem.
Legiony to żołnierska buta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił ten trud i kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada.